Muszkin, dzisiaj kolejny dzień niestety na tym złym podłym świecie. A dzisiaj zobaczymy, co tam on ma mi do powiedzenia, bo może coś ma do powiedzenia. Tego nie wiem. Bo na, ostatnio na przykład na statku nie byłem. A mogło się zmienić po prostu wiele. Dobra. Nie wnikam, co tam jest, ale tylko ja uważam, że mm, powinienem się martwić tym faktem, czy nie. Nie no, na pewno nic się takiego nie stanie. Widać, że jest tu jakieś... jakaś łódź. Dobra, płyniemy sobie pod, pod statek. Możemy co zrobić? No niestety. Ale zresztą. Płyniemy sobie spokojnie. Wpłyniemy sobie jeszcze na statek, zobaczymy, co tam ciekawego jest, bo może pan on coś dla nas ma, co? Na pewno coś ma. Oho. Oho, napisał coś. Zobaczymy, co to jest. Widziałem, jak się dałeś zmanipulować. Z... Co to jest? Tutaj nie umiem go czytać. Bo ostrzegałem cię przed nią. No, czyli kim? A, to dziewczyna, dobra. Jesteś w niebezpieczeństwie. Niedługo możecie odwiedzić Herobrine. A zaraz, jak to Herobrine? I dlaczego on mnie ostrzega przed Herobrine'em? E tam, bzdura, może on jest rzeczywiście dobry. Mm, może nie zabił wcale tego Matrona, może to jest tylko propaganda, e tam. Pójdę sobie do grzyba. Powiedzieć, kim ty jesteś? Jestem tym, który chce ci pomóc. Ta, pomóc, mhm. Już mnóstwo rzeczy słyszałem o tobie, Herobrine. Co się, co się mnie tak boisz? To, że słyszałem, że wszyscy się ciebie boją, bo jesteś mm, tak trochę niebezpiecznie, próbujesz się zabić. Bzdura. Czy ty słyszałeś, żebym kogoś zabił? Mm, no nie. No właśnie. Chcesz poznać o mnie prawdę? Z przyjemnością. Otóż.
Jestem bratem Steve'a. Steve'a? Steve'a Kraftowicza? Że w sensie, że tego Steve'a? Tak. Ale nie bój się mnie. Tak. Ja jestem tym, który, którego każdy się boi. Ale ja tak naprawdę chcę ci pomóc. Chcę cię uratować. Uratować? Ale przed kim? Przed demonem, któremu bezgranicznie ufasz. A kim on jest? Ten, co zabił Matronera na Wojanowicach. Dobra. I co w związku z powyższym? To, że skoro on zabił jego, to również może zabić ciebie. Ale nie bój się. Jestem tu po to, żeby ci pomóc, żeby cię uwolnić. O, on mi tyle wspaniałych rzeczy dał. Bzdura. Sam się o to postarałeś. Nie zauwa... On ci tylko rzeczy zabiera. Ale zaraz, jak to zabiera? Co mi niby zabrał? Miałeś wspaniałą, enchantowaną wędkę. Gdzie ona teraz jest? No, nie wiem. No właśnie. On ci ją zabrał. Ile to ma jeszcze trwać? My jesteśmy po to, żeby żyć spokojnie. Żeby co najwyżej graczy straszyć. Przynajmniej moje było takie zadanie. Ja po dziś dzień wypełniam swoje polecenia. Jednak ty, ty jesteś po prostu naiwny. Wierzysz komuś, kto dopuścił się dawniej morderstwa. Ja byłem, jestem tylko i byłem tylko legendą. Nigdy nikogo bym nie skrzywdził. Ja co najwyżej niepostrzeżenie po kryjomu zostawiam ludziom niespodzianki. Co prawda pokazywałem się, ale nigdy się do nich nie zbliżałem. Ej! Przestań chodzić po ścianach. Wiecie.
Dobra, słuchaj. Ja chcę ci pomóc, bo takie jest moje zadanie. Ale myślę, że na pewno będzie chciał się zabić. Kto? On. Słuchaj, ja ci mogę pomóc, ale musisz mi bezgranicznie zaufać. Słuchaj, od tej pory, jak znajdziesz gdzieś coś cennego, pod żadnym pozorem nie noś tego ze sobą. Musisz zbudować specjalny magazyn. Rozumiesz? Magazyn zbuduj. To nie musi być dzisiaj, ale żeby to było za niedługo. Widzę, że już się trochę spieszyłeś do mnie. Dobrze. Widzę, że mi ufasz, ale pamiętaj, to ci grozi niebezpieczeństwo. Pamiętaj, Muszkin.
Skąd wiesz, jak się nazywam?
Ja wiem wszystko. Pamiętaj, chcę ci pomóc. Chcę... On jest twoim wrogiem tak naprawdę. Ja jestem jego wrogiem. A wróg, pamiętaj, wróg naszego wroga jest naszym przyjacielem. Zawsze tak było i zawsze tak jest. Będzie. Pamiętaj. Zbuduj magazyn, nie słuchaj się on, tylko zbuduj magazyn, rozumiesz? Teraz się muszę niestety znikać, bo nie mogę się tutaj za bardzo pokazywać. Bywaj zdrów, Muszkinie.
Muszę zbudować magazyn, dobra. Timelapse. No, skończone. Teraz się mogę z wami żegnać. No i cześć.